Doda zaskoczyła wszystkich i pokazała ciążowy brzuszek. Nareszcie długo wyczekiwany. Doda po raz kolejny zaskoczyła fanów, publikując w mediach społecznościowych najnowsze zdjęcie. Gwiazda pokazała nam się w nieznanym wydaniu, a wiele osób nie spodziewało się, że kiedykolwiek zobaczą ją z ciążowym brzuszkiem. Doda zaskoczyła swoich fanów. To dla nich zbyt wiele? Artystka słynie z ciętego języka, mocnego głosu i pecha do partnerów. Przez lata Dorota Doda Rabczewska związana była z wieloma mężczyznami, ale z żadnym nie udało jej się stworzyć trwałego związku. Przypomnijmy, że jeden z jej partnerów ma problemy z prawem, inny zostawił ją po tym, jak walczył ze śmiertelną chorobą, a kolejny miał być jej niewierny. To dość dużo jak na jedną kobietę. Brak mężczyzny, z którym mogłaby związać swoją przyszłość, stawiał pod znakiem zapytania również ewentualne plany rodzicielskie gwiazdy. Wiele osób zakładało, że nigdy nie doczekają się widoku Dody przy nadziei, tymczasem wokalistka zaskoczyła wszystkich, publikując swoje najnowsze zdjęcie. Artystka pokazała w końcu ciążowy brzuszek. Nareszcie! Nowy post Dody był tym bardziej niespodziewany, gdyż gwiazda od lat powtarza, że nie widzi się w roli matki. Mimo to w jej mediach społecznościowych pojawiła się fotografia z ciążowym brzuszkiem. Trudno dziwić się fanom, którzy błyskawicznie zareagowali, zalewając artystkę dziesiątkami komentarzy. Chociaż Doda już dawno zdradziła, że nie planuje zakładania rodziny, często w wywiadach pytana jest o powody swojej decyzji. Artystka zaznacza za każdym razem, że dzieci powinny być chciane, kochane i wyczekane, a ona nie chce przekonywać się o tym dopiero po urodzeniu potomstwa. Co fani na ciążowy brzuszek Dody? Niektórzy nie kryli zaskoczenia. Najnowsze zdjęcie gwiazdy, na którym dostrzec można wyraźny ciążowy brzuszek, to element kampanii promującej jej najnowszy klip. Nareszcie długo wyczekiwany przez wszystkich. Brzuch, szek. W reżyserii Przemka Dzienisa, napisała gwiazda w opisie zdjęcia. Nikogo nie zdziwi fakt, że pod postem pojawiły się dziesiątki komentarzy, w których internauci nie kryli zaskoczenia jej ciążowym brzuszkiem oraz oferowali się do roli ojca.
No brzuszek piękny. Zazdroszczę, że można było go ściągnąć, a nie trzeba było rodzić, gratulacje, Doda jest w ciazy, już nie mogę się doczekać, mogę być tatą? Czytamy we wpisach internautów. Zaskoczyła was tym zdjęciem?